Cześć, macie kolejny, nazywam się Weza i zapraszam was do Look Away. Nie, nie, nie patrz. Jest ze mną Moron i Bratek, witam, witam.
Halo?
Witam.
Halo?
Hello, hello.
Witam. Witam.
<laughs> Ja taką rozdzielczość ustawiłem, że to wygląda jak PS1 game. I can't.
Naprawdę? Bing bong, bing bong, sponsor time. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com, miejsce, w którym znajdziecie gry i karty podarunkowe w najlepszych cenach. Zapraszam. Kill the humans before, czyli ja jestem manekinem. Okej, ja jestem manekinem i ja was zamorduję.
A ja jestem z bratkiem i mamy krucyfiksa.
Moron, Moron, widzisz, jak trzymam, czy nie?
Widzę, nie widzę, tylko jak kamerę trzymasz.
Aha, to słabo.
Aha, dobra.
Won z tobą.
Kill the humans before they banish your five demonic spirals. Mucha, wpierdzielaj.
Dobra, demoniczne spirale musimy, bratku.
Moron, ale trzymam się razem, bo ja mu nie ufam.
To może w środku domu jest.
Co to są demoniczne spirale?
Jest, demoniczna spirala, patrz.
O.
Kolegi.
Słucham.
Kolegi, gdzie jesteście, kolegi?
Spadaj, panie manekinie. My tutaj sobie sami radzimy bardzo dobrze.
O, oczywiście, musimy znaleźć jeszcze ile? 4 rysuneczki.
Jeszcze 4 rysuneczki.
Chodź, Moronku, musimy grindować po wygraną z tym nubkiem.
Dobra.
Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha.
To nie jest śmieszne, ha, ha, ha.
Hot dog. Dzień dobry, proszę pana. Chciałby pan hot doga zjeść?
<laughs> Tak, poproszę, ja chcę...
Czy lubisz kabanosy?
O.
<laughs> Ale dupa.
Panowie,
On ma siurka, on ma siurka, on ma siurka.
gdzie wy jesteście?
Obok manekina byliśmy.
Tak?
To nie byłeś ty? Nie, to musiałeś być ty, what the hell.
Bratku, zgubiłem cię.
Jakiego manekina? Jakiego manekina?
Ciebie, śmieszku.
Bratku, zgubiłem cię kompletnie.
Nie pierdol. Ja jestem obok hot dogów, chodź.
Łezowski.
Nie mam staminy.
Nie, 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 nie. Spinie.
To już wiem, czego nie używać, bo jest coś takiego jak rage, czyli jeżeli mam za dużo frustracji, to mogę robić rage i mogę was zabijać.
Ale jak się patrzę na ciebie, to ty się nie możesz ruszać, czy co?
Tak, przez pewien czas, no, aż mi się naładuje pasek frustracji, bratku.
Nie.
Bratku, on pędzi do ciebie, ja go widzę.
A ty widzisz, gdzie jest bratek?
Nie.
Na pewno.
Oj, ktoś mnie...
Nie, naprawdę, ja bratka zgubiłem kompletnie. Ty się możesz teleportować?
Nie, ale mogę być niewidzialny.
<gasps> Widzę twój cień na ziemi. Oj,
A,
Siema!
bratku, uciekaj, bratku.
im dłużej się na mnie patrzysz, im dłużej się na mnie patrzysz, to pasek frustracji się ładuje. Jak się naładuje do pełna, to naciskam X i mogę cię zabić. On nie spada, ten pasek.
<laughs> Nie spada? It's not fair.
A.
Not fair. No, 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 no.
Kurwa. Co tam?
Nie wiem, czy to on, bratku.
Jak to? To jest on!
Nie, jest dużo manekinów tutaj. Za tobą jest następny.
<laughs>
Co?
No, nigdy nie wiesz, który jest prawdziwy.
No nie zesraj się chyba.
Ale pędzi.
Bratku, nie bój się.
No boję się w chuj!
Bratku.
A! Nie mam staminy. A, tak, chodź, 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 chodź. Nie boję się. Nie mam staminy już, chuj ze mną. Naprawdę.
Bratku.
No co ja się boję, tylko Weza. Nie manekin prawdziwy.
Aha.
Tylko Weza jest. To nie jest manekin prawdziwy, nie przyjdzie później do mnie tak naprawdę.
Nie przyjdzie przecież, wiadomo.
Zniszczyłem twój szlaczek.
Oj.
Hello guys. It's me, Markiplier. Tak właśnie mówi Markiplier, jak się z kimś wita.
<laughs> Hello guys.
Zabiję cię! Gonię cię!
Aaaa! Nie!
Gonię cię! Aaaa!
Dlaczego się możesz ruszać?
Już nie mogę.
A ja też nie, <laughs> najwidoczniej. Kurwa, kto tam położył to coś? Czemu masz dwóch siebie?
Nie przejmuj się szczegółami, dobrze? Ja tutaj zastawiam pułapkę.
Bratku, ty chyba nie masz jak wyjść, co?
Przecież mogę go dotknąć.
Oj, nie wiem.
You wanna talk about Jesus Christ?
<laughs> Jest trzech.
Jezu, <laughs> ile ich jest.
Ej, stąd nie mogę wyjść. Won, odejdź stąd. <laughs> Teraz mnie goń. Chodź. No chodź. No chodź.
Idę.
Wiza. Nie idziesz, bo się patrzę do tyłu i cię nie widzę, więc ty też nie możesz tu iść.
Idę.
Ja nie wiem, gdzie mam iść.
Szukaj, szukaj.
Kurwa, nie, nie, on tu jest gdzieś. <laughs> On tu jest.
<laughs>
Gdzie on jest? Ktoś przyjdzie i mi powie, ale mam ciepły oddech. <laughs> No nie. Chuja widać.
Boisz się?
Tak. Chuja widać w tym lesie.
Dobra, chyba pora zabić bratka, co? Bo Moron musi grać.
A!
On się przestraszył tak naprawdę.
<laughs>
Ej, zgubiłem go.
Kłamiesz.
Oj, dobra, zabijamy go.
Ale pędzicie.
Idę go zabić.
O! Bratek połamany.
Połamane.
Nara.
Ale to jest...
Nara.
The Entity wins.
Moim zdaniem nie powinniśmy używać tego rage'a. Bo mi się wydaje, że można zabić.
No.
Jeżeli ktoś mądrze to rozegra, to można zabić.
Idziemy. Idziemy, mój drogi.
Ale tu jest ciemno, u mnie było je dużo jaśniej.
Zapierdalamy.
O kuźwa, o nie.
Chodź.
<laughs>
O nie.
Szukamy, szukamy frędzli na podłodze.
No i co teraz?
To pamiętaj, nie używaj rage'a, nie?
Mamy 1 na 5.
Ej, a może on nas nie będzie nas tak widział? Bo latarkę widać jako takie jasne światło, wiesz? W tym czarno-białym tym.
To fajnie, że podpowiadasz tak.
No co, ja wiem, no czemu brat, czemu Moron ma nie wiedzieć?
Superowo.
O, słyszę go!
Gdzie?
Nie wiem!
A, bo ja mogę się ruszać tym, dobra.
Czekaj, czekaj!
Czekaj, kryj mnie, ja muszę zgasić światła tutaj. Ja robię gameplay dzisiaj ciemny.
A jak kryje mnie? Mnie tutaj nie ma.
Jezu, ty jesteś w tym samym domu co ja, przestań.
O, cześć, cześć.
Oj! Słyszałeś to?
Nie, nie.
Ej, ty można tutaj voice chat używać w grze. Pod V. Dzień dobry.
A.
A.
Ale okropnie to brzmi.
No, dobra, nie używajmy.
Widzę manekina.
Widzisz go? To źle.
Nie wiem, czy to on.
On jest wszystkimi manekinami! A nie patrzę na niego przez chwilę, zobaczymy, czy się może ruszyć. A, to chyba... Oj. Znaczy wiemy, że on jest najbliżej, więc będzie... Dobra, nie rusza się. Albo się rusza.
Odwrócił się, odwrócił się, odwrócił się, odwrócił się, odwrócił się, odwrócił się.
Odwrócił się! Odwrócił się! Tu też jest manekin! O kurde, nie! A ty sprawdzaj domy, ja skautuję.
Dobra, skautuj, skautuj.
A!
Znalazłem trzeci symbol.
O Jezu!
Zrobiony.
Aha.
Łozowski, wyłącz ten voice chat w tym.
A?
Jak używacie voice chatu, to ja was słyszę w grze. I to mi ułatwia.
Aha!
A.
A! A, sprawdzaj te domy, mordo. A!
<gasps>
To stamina była. To moja stamina mi zdechła. Bratek, czy ty nas widzisz?
Nie.
Ostatni symbol został.
No co? Ja pierdolę.
A masz w ogóle...
Nie jest.
Ty, a masz chociaż jeden manekin naładowany jako że rage?
Bratku?
Że...
E?
Yo! Yo!
To jest on, co nie?
No, on był niewidzialny. On może być niewidzialny na każdym z nich.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Słyszę cały czas kroki, nie wiem, czy to są twoje, czy jego.
Ja nic nie widzę. Ja się boję. Wziąłem poświatę.
Ostatni symbol został. Gdzie on jest? <gasps>
<laughs> Nie patrzcie tyle na niego, po prostu chodźmy. O! Ej, A! Nie, ja nie mam staminy!
Jest good, jest good. Nie patrzę na niego.
Ale ona się długo reloaduje. Ej, musiałeś mnie zostawić, wyszedłem specjalnie, no!
Znalazłem ostatni symbol.
Dobra, bratek, używaj rage'a.
Nie wiem jak.
Naciskasz R. O kurwa. O kurwa! O kurwa! On mnie goni! A ty jesteś duchem tylko, nie? What the fuck? Oj, zrage'ował się. Aj.
A!
O, widzę, jak cię wykracza tam. Żegnaj, bratku.
Aha.
Dobrze się grało z tobą jako duchem. O nie!
Co?
Myślałem, że to koniec. Teraz muszę się cofnąć do auta.
A co jeszcze? Aha, do auta musisz uciec.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Co za śmierdziel, a tak blisko było.
Ale szczerze, z tym rage'em jest nie do pobicia ta gra. Dobra. Nasz plan jest taki. Ustawmy takie zasady, że Moron może...
Ale mnie jeszcze nie ma.
Tak, ale ustawmy zasady, że Moron może użyć rage'a dopiero jak zostanie ostatni cyrkul. Czyli tak jak bratek zrobił. O nie!
Co? E? Co to jest? Inna mapa.
Co to jest za mapa?
To jest inna mapa. Nie, na to nie byłem gotowy.
<laughs>
<laughs>
Nie, na to nie byłem gotowy ani trochę.
Centrum handlowe, no to fajnie. Super. W co nas urządziłeś?
Ej, przepraszam.
W co nas wpakowałeś? Pierdzieliliśmy się nocą do jakiegoś centrum handlowego, nie wiadomo po chuj. Szukać jakichś znaczków.
Ej, ja absolutnie teraz musimy patrzeć sobie za plecy.
Chodź, chodź, chodź. Może.
Nie, bo ja słyszałem kroki nad nami, on tam będzie.
A!
O! No nie.
Dobra, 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 dobra.
Tylko nie patrzmy się, żeby nie nazbierał za dużo tego. On idzie, jest, widzę jego cień.
Kurwa, gdzie? Co? A! <laughs>
Ale szuja. Ale z niego jest O, to jest drugi manekin.
Gdzie ty jesteś?
No w tym sklepie, co tu wszedłem. Szukam spirali na podłodze.
Nie ma. A, ale iPhone.
O, kolejny, kolejny, kolejny! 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 No, idziemy na górę.
Nie.
Jebać to.
To centrum handlowe jest przejebane.
Ej. Kątem oka, jak zobaczysz, to widać jego cień.
O. Dobra, ty, słuchaj, słuchaj, Weza, Weza, Weza.
No.
Ty świecisz tam, ja świecę tu. I idziemy tak <laughs> powoli.
A!
O kurwa! Jak, co I see you?
Co?
Co I see you? On to mnie szepnął I see you.
Słychać jego kroki jako manekina.
Ja nie chodzę, ja się nie ruszam.
Ta?
Na pewno. Jezu, nie możemy stąd wyjść, musimy stąd...
No.
Aha.
Nie możemy stąd wyjść, musimy... O! Jest tutaj. Dobra, jest tutaj.
Zniknął, okej.
Zniknął. No, jest cieniem, bo widać, że się cień odbija, to znaczy, że jest cieniem.
Chłopaki.
Man, spadaj. Spadaj.
Zostawiasz mnie, zostawiasz mnie.
Nie zostawiam, jestem za tobą!
No wiem, ale ja nie mogę biec przez chwilę.
Nie, no, nie zużywaj sprinta. Tutaj nic nie ma.
Dobra, chodź tu. No dosłownie. Nie, potem gramy random.
O, może tu będzie.
Potem gramy random, to są różne mapy.
Tak, potem.
PS1 Experience Horror. No jest super.
<laughs> PS1 Experience. Będziesz musiał zescreenować. O.
Co chcesz? Ale masz, nie masz siura nawet. Nie masz z czym do ludzi.
<laughs>
Ej, ja w ogóle spiral nie mogę znaleźć. Czy ty widzisz jakieś spirale? Czy ja jestem
Nie. Nie. Gdzie ty kurwa poszedłeś? Gdzie ty poszedłeś?
No jestem w sklepiku. Tutaj jestem.
Dobra.
Jezu, nie bój się, ja się boję tak samo. Jeden z nas nie może się bać.
To Moron się nie boi.
Ja po prostu sprawdzam sklep po sklepie, czy są spirale na podłodze.
No ja też. A to jest za... Nie no, tam to też była duża mapa. Aha, wchodziłem w szybę.
Może tu gdzieś schowana będzie.
To jeden musi świecić, a drugi musi
Gdzie wy jesteście?
Jest!
trzymać krucyfiks. Dobra, ja świecę. Prawym.
Dobra, widzę. Świeć, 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 świeć! Idziemy.
Oj.
Chciał. Chciał.
Chciał, chciał,
<laughs>
On chciał.
chciał!
<laughs>
Mógł i chciał i to zrobił prawie.
O! Nie! Dobra, fajnie, fajnie, że mnie see you. Fajnie. See you soon. Taki. To nie, no, w takich uliczkach tego nie będzie raczej, to musi być.
Pilnuję, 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 pilnuję.
To musi być w sklepach jakichś.
Dobra, on zmienił, on zmienił. On zmienił znowu pizzerii.
To nie mogę wejść.
O, ho, ho, ho. Schody na górę, trzeba lecieć na górę.
O Jezu, to ma jeszcze jedno piętro?
Uważaj sprint, Nie marnuj sprintu.
Fajnie. Jakie to jest wielkie.
Ile masz naładowanych postaci już z Rage'em?
Trochę.
Aha.
Gdzie wy jesteście?
Ta, na pewno mnie wiesz.
A, widzę, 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 widzę was.
<laughs> A, dobra, teraz zobaczył, okej, to dobrze.
Ta, nie, to zajebiście.
O, widziałem cień jego!
Ja nie. Nara.
Jaki porąbaniec. O! Jest.
Jest, jest. Dobra, ja świecę.
Uuuu. A.
Dobra, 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 dobra. Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Chłopaki.
Gdzie jesteście? Mi się wydaje, że nie sprawdziliśmy wszystkich sklepów dokładnie na samym dole. Ale to chyba dobrze, bo najbliżej tego auta będzie.
No. No, świecę tu na wejście. A ty już poszedłeś stąd. Mhm.
No tak, no tam byłem, tam nic nie ma. Jest, widzę go! Stoi w sklepie, wszedł do sklepu.
A!
S-Mobile. I tam jest kółko.
<laughs>
Dobra, świeć na mnie, świeć na mnie, ale bądź tak...
Tak?
Okej.
Okej. Teraz tu.
Okej, ile zostały? Dwa.
No to mogą być na dole. Albo w sumie gdziekolwiek.
No. Czy my zrobimy...
Nie, chyba się.
Oj.
U, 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 u.
Stamina, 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 stamina.
A, to twoja, dobra. Nie marnuj staminy, by the way.
A, to twoja. To w dupie, to <laughs> okej.
Krzyczał. Cinciang ciąg restaurant, chodź tu. No, tak.
Musisz tak mówić w ten sposób.
<laughs> No nie wiem, to jakiś. Ech.
Nie ma tu spirali?
A nie, to japońska, przepraszam.
No, to musi mówić... O Jezu!
Kurwa.
W ostatniej chwili!
Ale to jak wejdziesz, to automatycznie zabija?
Nie, musisz kliknąć coś.
Nie. Tak, E albo prawy przycisk myszy. On to teraz wie, po co mu to powiedzieliśmy?
Nie wiem. O! O! On tu jest.
Widziałem go, widziałem go, widziałem go.
Teraz klika, teraz klika. O nie.
<laughs>
Jezu, ale hi, hi.
Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Dobra, gdzie są schody jeszcze bardziej na dół? O Jezu, manekin. O Jezu.
Zniknął, on zniknął.
On zniknął. O Jezu, ale próbuje, ale kombinuje, ale kombinator.
Gdzie jestem?
Tu coś jest?
Gdzie jestem, chłopaki?
Aaaa! Dobra, fuck off. Fuck off in the ass. Oj.
O, to ja, to ja.
Oj!
No nie, ja nie mogę nic kliknąć. Jak to się zabija?
On zniknął.
Jebany. On idzie za mną, on idzie do mnie, widzę ten cień.
Spierdalaj z widzeniem cienia.
Uuu.
Dobra, musimy schodzić na dół.
Ta, tu raczej nic nie będzie. Chyba nie wchodziliśmy do sklepu w ogóle.
Nie, na dole nie chyba w ogóle.
Ale tu.
Serio?
A wchodziliśmy? To tylko do takich miejsc właśnie, korytarzy. Bez niczego, do niczego wchodząc.
Nie no, Urban Food, byliśmy w Urban Food.
No dobra, to na dół.
Gdzie to są schody na dół w ogóle?
Tu! No.
Widzę go, widzę go znowu! <laughs> Ale się miojta.
Zszedłeś na dół?
Nie, bo goni mnie kurwa ten! Dzikus! Dzikus jest za mną!
Gdzie ty jesteś? Chodź.
Dzikus jest ze mną! No jestem przy Urban Foods, kurwa, pomóż mi!
Jestem, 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 jestem. Chodź, chodź ze mną.
Dobra, świećmy na siebie nawzajem. Nie zrobi nam nic, dobra. O, dupek głupi.
Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną.
O, no nie, znowu jest niewidzialny! <laughs>
Tu, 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 tu. O kurde. Był tu, był tu.
Jest tu, jest tu, wlazł mi na głowę tobie, mnie! No, <laughs> jaki zje!
Nie.
Nie mogę nic zrobić.
A nie patrz się na niego za długo.
I disappeared. O, ostatni został.
O nie, teraz może Rage'a uruchomić. Goni mnie?
Nie wiem.
Oj, goni, uruchomił Rage! Uruchomił Rage!
Jaki rage?
Bije serce, bije serce, to znaczy, że Rage jest uruchomiony. Oj, ma przejebane. Nie mam staminy.
A to jeszcze nie tu, jeszcze ostatni musimy znaleźć.
O, już nie ma. Ale biło ci tak serce dziwnie?
Nie.
Kurwa mać, jak blisko.
Nie patrzcie na niego, on może teraz Rage uruchomić.
Jezu, to są manekiny w sklepie też.
Jest cień, kurwa, znowu! Phone X tutaj jest.
Fuck, zabił mnie.
No nie.
Gdzie jesteś, Weza?
No nie.
Gdzie jesteś, Weza?
Ja myślałem, że nie będzie aż takie straszne, jak tu będzie kontragracz, ale jest straszne.
Gdzie on się podział?
Tu, jesteś, masz ostatni krucyfiks. Ale no, nie wiem, czy dasz radę. O kurwa.
Mam przejebane, prawda?
Ja kompletnie ciebie nie widzę, Łozowski.
He did it!
Kurde, zrobił to.
Jest!
Jezu, a ta mapa była i...
Ale jest fajna, moim zdaniem jest fajna.
O. Mhm.
Jak się czułeś jako zły pan?
Było spoko, tylko tyle pięter było, że ciężko mi było was znaleźć.
Serio?
O, jestem człowiekiem.
Ja też. Łazowski.
Aha. Aha, no dobra.
No zwykle w takich miejscach nie ma tego, nie?
<laughs>
O!
Jest tu, jest tu, widziałem go. Jest, nie, jest cień, jest cień. Patrz, jak łazi. Patrz, jak łazi.
No panowie, panowie, czegoś szukacie?
Tak.
O, wy gnoje.
iPhone X.
Dobra.
Zrobiłeś to? Zrobiłeś to.
Tak. He's trying hiking.
No.
Hi, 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 hi.
Hi, hi, hi.
On się poci, on się poci, on się poci, on się poci. <clears throat>
Oh.
On jest niewidzialny.
<laughs>
On za mną łazi, on za mną łazi cały czas. Spierdalaj.
Wiesz co, rozdzielmy się.
Czemu?
Bo trudniej będzie mu.
Łatwiej właśnie będzie mu.
Myślisz?
I see you.
Oj, panowie.
Dobra, góra, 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 góra. Już znam tę mapę, Moron, spokojnie.
Dobra. Oj. <laughs>
<laughs>
Ej, czemu jak przez szybę ciebie widzę, to nie działa? Niewidzialny jest.
Panowie, panowie. O ty kurwa.
Ja pierdolę.
Co, ciężko?
Ja myślę,
On się uwziął na mnie, on się uwziął na mnie, on cały czas łazi, za mną chodzi cały czas.
Co?
że to będzie mu trudniej, bo będziemy w dwóch miejscach naraz.
<laughs> Moron! Jak mogłeś, Moron? Jak mogłeś to zrobić, Moron?
Bratku, jest problem.
Co?
Ufałem ci, Moron.
Czy ty padłeś?
Nie, są dwa. Nie, bo on cały czas za mną łazi, on cały czas za mną łazi, on cały... Przestań, kurwa mać, odczep się ode mnie, człowieku śmierdzący, cieniu zafajdany. Spierdalaj ode mnie.
<laughs>
Dopadł mnie! O Boże, Weza! Jak mogłeś mnie tak dopaść cholernie?
Wiesz jak jest.
O, Jezus Maria!
Wiesz jak jest. <laughs>
Jak mogłeś dopaść Morona w takim momencie?
Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. To był... Nie wiem, co sądzicie o tej grze, chłopaki?
Jest okej.
Ma potencjał, serio, i się zdziwiłem, że jest druga mapa.
<laughs> To największy szok, nie? Pod siebie. Papa.